Cześć widzowie, oglądacie kanał Cyna i Ołów, ja jestem Michał, a to co leży na stole, choć niektórym trudno w to uwierzyć, jest to chiński karabin CQ Type A, który przeszedł wiele metamorfoz, które zaskutkowały jego obecnym widokiem, obecnym stanem, w jakim się znajduje. Przy okazji tych wszystkich modyfikacji, które niedługo będę omawiał, w szczególności tą dotyczącą lufy, odkręcania lufy, nakrętki lufy i łoża, będę omawiał w osobnym odcinku. Natomiast korzystając z faktu, że karabin został przeze mnie rozebrany i możemy do ręki wziąć komponenty, których normalnie nie moglibyśmy oglądać, chciałem pogadać chwilę o lufach w platformie AR-15. Żeby to zrobić, usuniemy sobie z karabinka trochę niepotrzebnych części, na przykład to. Jeszcze coś zdejmijmy. Może na przykład to, to. A może wyciągnijmy w ogóle tą lufę kompletną z karabinka. Tak jak możecie teraz zobaczyć, po odkręceniu nakrętki lufy, co do której odkręcania będzie osobny odcinek, ponieważ jest to naprawdę skomplikowany proces i sporo rzeczy może pójść źle, ale jak już ją odkręcicie, to lufa w karabinku trzyma się de facto wyłącznie na wcisk. Ona jest teraz pozbawiona smaru, który powinien się tu znaleźć, ponieważ ten karabinek jest jeszcze w trakcie montażu. Ten niepozorny kawałek metalu, ta rurka, jest to najważniejsza część waszego karabinu. Ona się składa. Jak mówi stary dowcip wojskowych szkoleniowców, dzida składa się z przeddzidzia, śróddzidzia i zadzidzia. I podobnie jest w przypadku lufy. Nasza lufa, czyli tak jak widzicie, po prostu fizycznie jest to pręt z wydrążonym otworem w środku, zakończony gwintem. Na gwincie oczywiście możemy montować urządzenia wylotowe, tłumiki płomienia, tłumiki huku, wielofunkcyjne urządzenia, które montaż i demontaż tego elementu opisałem w jednym z odcinków, macie link tutaj do niego. Gwint wielkości 1,2 na 28 to jest typowy gwint dla urządzeń na kalibrze 5,56. Oczywiście na lufie jeszcze mamy takie artefakty jak pozostałości po podfrezowania pod kołki przedniego urządzenia celowniczego, czyli tak zwanego żagla, którego tutaj już nie będzie. Mamy oczywiście otwór gazowy. Otwór gazowy, czyli otwór, który odprowadza gazy z lufy do napędu automatyki karabinka. I teraz odległość tego otworu od podstawy lufy jest różna w zależności od tego, z jakim systemem gazowym mamy do czynienia. One występują w kilku odmianach, czyli mamy system o długości pistol, czyli takie najkrótsze, powiedzmy rzędu kilku cali. Te gazy są odprowadzane dosłownie 5, na przykład około 5 czy 6 centymetrów za podstawą lufy. Potem mamy system typu carbine, czyli taki nieco dłuższy, stosowany gdzieś tam w lufach rzędu 10, 12, 14 cali. Potem mamy mid-length, czyli taki kolejny schodek, który jeszcze przesuwa nam ten otwór o kilka cali w kierunku zakończenia lufy. I mamy system rifle, czyli najdłuższy, stosowany w karabinach o długości lufy 18-20 cali. Tutaj macie grafikę, na której pokazuję, jak te długości, jakie są zależności odległości otworu gazowego od podstawy lufy. I teraz jeszcze może słowo o samym wykonaniu lufy, ponieważ lufy wykonuje się w kilku technologiach. Ja nie będę dzisiaj szczegółowo ich opisywał. Mianowicie lufy mogą być wykonane czysto za pomocą drążenia, czyli metodami na zimno, mogą być obkuwane, mogą być kute na zimno, mogą być kute w stanie plastycznym, mogą być przeciągane, czyli taki specjalny kształtownik jest przeciągany wewnątrz, żeby uzyskać zarys bruzd gwintu. Tych technik jest wiele, z naszego punktu widzenia mają one stosunkowo niewielkie znaczenie. Oczywiście lufy, mówi się, że lufy kute na zimno są jakby trwałościowo najlepsze, ponieważ ta struktura materiału po tej obróbce jest najbardziej korzystna, jeżeli chodzi o obciążanie go później termicznie i mechanicznie. Nie wiemy, w jakiej technologii Chińczyk akurat wyprodukował tę lufę. Trudno powiedzieć. Jeżeli chodzi o wykończenie samego przewodu lufy, to tutaj są dwie zasadnicze techniki, czyli pierwsza są to lufy pokrywane chromem, a druga metoda są to lufy, które są obróbka chemiczno-cieplna powierzchni, polegająca na azotowaniu lub węgloazotowaniu, czyli nasycaniu jej pierwiastkami, które powodują, że będzie się wolniej zużywała w warunkach dużej temperatury, dużego ciśnienia i mechanicznych udarów. Jakie są zalety lufy chromowanych? No, Chińczyk ma akurat lufę właśnie pokrytą chromem. Lufa chromowana jest przede wszystkim odporniejsza na kiepskiej jakości amunicję, czyli amunicję, która potencjalnie może wywoływać korozję. Ta lufa stosunkowo powoli będzie się ta powłoka zużywała, natomiast kiedy już zacznie się zużywać, niestety niekorzystnym zjawiskiem luf chromowanych jest łuszczenie się tej powłoki chromowanej. Zresztą jeden z karabinków, który był gdzieś tam pokazywany w sieci tych chińskich właśnie, miał już takie objawy po wielu 7 czy 8 tysiącach strzałów, że tam ta powłoka zaczynała się łuszczyć. Powłoki węgloazotowane czy azotowane nie mają tego problemu. Do pewnego czasu uważano, że chromowanie jest to lepsza technologia, natomiast Nasycanie powierzchni wewnętrznej lufy związkami węgla i azotu jest o tyle dobre, że przede wszystkim nie pozostawia żadnej warstwy, która mogłaby się ścierać czy łuszczyć może, bo ścierać oczywiście ona się może. Natomiast z punktu widzenia celności i powtarzalności takiej broni, lufy niepokrywane chromem uważane są za nieco lepsze. W dzisiejszych czasach te technologie utwardzania powierzchni są na tyle dobre, że z punktu widzenia naszego strzelania ma to właściwie żadne znaczenie. To znaczy taka lufa węgloazotowa nie będzie znacząco mniej trwała niż chromowana. No to skoro mówimy już o przewodzie lufy, to powiedzmy sobie może coś o kalibrach. To, co trzymam w ręku, jest to oczywiście lufa w kalibrze 5,56 mm, czyli odpowiednik 223 Remington, czyli lufa, przez którą puszczamy, żeby było łatwiej, pociski w kalibrze 224, 0,224 cala, bo tyle one dokładnie mają. No i teraz pytanie, czy jak mamy taką lufę, jak sobie już ją wyjęliśmy, tak jak widzimy, taki ładny, zgrabny, zwarty element, czy my możemy wymienić taką lufę na inną? Otóż odpowiedź jest twierdząca i jest ona twierdząca zarówno z punktu widzenia przepisów, czyli jeżeli po prostu kupisz lufę, którą możesz wymienić i ona ma taki sam lub inny kaliber, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś sobie ją założył do karabinu i z niej strzelał. To jeżeli chodzi o przepisy. Praktycznie jest to oczywiście jak najbardziej wykonalne, z tym zastrzeżeniem, że oczywiście odkręcenie i dokręcenie ponowne nakrętki lufy wymaga odpowiedniej siły i narzędzi. Natomiast jeżeli zrobimy to prawidłowo, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy sobie taką lufę wymienili. I teraz jakie możliwości mamy, jeżeli chodzi o wymianę lufy w AR-ze? Możliwości jest bardzo dużo, ale zacznijmy od najprostszych, czyli warianty, które nie wymagałyby wymiany żadnej innej części karabinka, czyli nie wymieniamy zamka, nie wymieniamy magazynka, nie wymieniamy lowera, wymieniamy tylko i wyłącznie samą lufę. Czyli mówiąc krótko, mamy do czynienia z kalibrami, które będą współpracować z tą samą powierzchnią zamka, która była w kalibrze 223, czyli tym, co mam tutaj. I do takich kalibrów, tych kalibrów jest kilka, natomiast do najpopularniejszych tego rodzaju konwersji należy 300 Blackout, ponieważ 300 Blackout ma po pierwsze podstawę łuski o tym samym wymiarze, w związku z czym nie wymaga wymiany zamka. Po wtóre mieści się do standardowych magazynków 5,56, więc nie wymaga wymiany magazynka ani lowera, który nie musi większego magazynka zmieścić, więc na dobrą sprawę jedyną rzeczą, którą musicie wymienić, jest sama lufa. I to teoretycznie powinno wystarczyć, żeby sobie z takiego AR-a w kalibrze 223 czy 5,56 zrobić karabin strzelający kalibrem 300 Blackout. Co to jest 300 Blackout? To jest taka Pocisk wzięty z 308, upchnięty w nieco rozepchniętej łusce od 5,56, tak w dużym skrócie. Balistycznie ten pocisk miał przypominać 7,62 na 39. To jest nabój, który szczególnie błyszczy w zastosowaniach poddźwiękowych, ponieważ on pomimo zmniejszenia jego prędkości wylotowej wciąż zachowuje dosyć niezłą energię i jednocześnie daje się dobrze wytłumić za pomocą tłumika i nie posiada efektu, który jest powodowany przez lecącą kulę, czyli hałasu ponaddźwiękowego obiektu, który porusza się w powietrzu. Jeżeli byście chcieli wymienić inne elementy, czyli na przykład jeżeli wymienicie trzon zamka, który oczywiście jest częścią regulowaną i musielibyście sobie go dokupić na promesę, no to wtedy otwierają się kolejne możliwości, ponieważ tych kalibrów, które pasują do tego systemu po wymianie lufy i zamka, może być dużo więcej. Oczywiście, jeżeli wymienicie lower, no to wtedy możecie wkładać większe magazynki i jeszcze ta lista przyrasta. Natomiast z takich praktycznych modyfikacji wydaje się, że 300 Blackout jest tutaj najfajniejszym kandydatem, dlatego że nie wymaga od nas niczego poza samą lufę. Co jeszcze mamy tutaj w tej lufie? Otóż jak sobie zobaczyliśmy na końcu, tutaj jest taki kołnierz i taka tulejowata część, w której znajdują się zarówno komora ryglowa, jak i wślizgi. Do wślizgów zaraz dojdziemy, natomiast skupmy się przez moment na komorze ryglowej, ponieważ ten element tak naprawdę to nie jest część lufy. Lufa z komorą nabojową kończy się nam gdzieś powiedzmy tutaj, jest zakończona gwintem i ta część, czyli komora ryglowa, czy też pierścień ryglowy, w angielskiej terminologii, w AR-owym katalogu części to się nazywa barrel extension, czyli przedłużka lufy, czyli część, która przedłuża lufę i zawiera właśnie komorę ryglową i wślizgi. I ta część jest nakręcana na lufę bardzo dużym momentem. Tutaj potrzeba ze 150 Nm po to, żeby to pewnie zespolić. No i teraz pytanie, czy jest jakakolwiek potrzeba i sens, żeby te dwie rzeczy rozdzielać. W 99% przypadków, kiedy kupujecie lufę, te części będą ze sobą razem. Ja mógłbym sobie wyobrazić, że w zasadzie chyba tylko jakieś uszkodzenie komory ryglowej, nie wiem, wyłamanie opory ryglowej mogłoby powodować konieczność jej wymiany bez ruszania całej lufy. Ekonomicznie nie wiem, czy to jest uzasadnione, ale powiedzmy, jeżeli ktoś chciałby to zrobić, to niestety musi się zmierzyć z kilkoma problemami, bo o ile odkręcenie tego, no przy bardzo dużym momencie, jeżeli gdzieś tam mocno tą lufę zablokujemy, pewnie będzie możliwe, natomiast przy skręceniu tego wszystkiego z powrotem muszą nam się zgrać co najmniej trzy rzeczy. Zobaczcie, że tutaj na górze komory ryglowej jest taki kołek, jest pin, który ustala ją w aperze.
To jest stalowy kołek, który współpracuje z aluminiową powierzchnią, więc to musi być stosunkowo dokładnie wykonane, żeby on nie pracował na ścinanie, lufa musi być dobrze dokręcona. No i teraz szczyt lufy, wyznaczony właśnie przez obecność tego kołka, musi zgrywać nam się z położeniem otworu gazowego, czyli tego, co mamy tutaj, tak? Czyli naszego otworka, w którym przez górną powierzchnię lufy gazy są odprowadzane do systemu. To jest pierwsza rzecz. Czyli zgranie tych dwóch punktów, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest tak zwany headspace, czyli parametr, który mówi o tym, jak głęboko łuska czy też nabój zapiera się, w tym przypadku akurat zapór naboju 5,56 czy 223 jest o ramiona łuski, aż do powierzchni, która współpracuje ze stykiem zamka, czyli dna łuski. I teraz ta odległość, ona musi być dosyć precyzyjnie kontrolowana. Nie może być za mała, dlatego że po prostu zamek nam się nie zaregluje. Jeżeli będzie za duża, jeżeli tam będzie luz, no to niestety gazy, które będą się rozszerzać we wnętrzu łuski w czasie strzału, mogą spowodować, że tutaj nam coś się zdezintegruje. W związku z czym ta odległość zaporowa musi być dosyć precyzyjnie kontrolowana i jest to również kontrolowane za pomocą wkręcania przedłużki lufy na odpowiednią głębokość. No i teraz jeżeli mamy tak, raz, moment dokręcania, dwa, odległość zaporową, trzy, zgranie tego jeszcze z położeniem otworu gazowego, no to mamy trzy parametry, które muszą nam się zejść w określonych granicach i może to być dosyć trudne. Rusznikarze czasami zakładając nową przedłużkę, dokręcają ją na odpowiednią głębokość, żeby uzyskać odpowiedni headspace i starają się przy tym zrobić to odpowiednim momentem. Natomiast jeżeli otwór gazowy im się nie zgrywa, to stary otwór jest zaślepiany i wiercony jest nowy otwór. To również przy rozdzielaniu tych dwóch elementów się zdarza. Natomiast to raczej jest działanie do jakichś bardzo specjalistycznych, wyczynowych luf, ponieważ zazwyczaj zakup takiego elementu, no na Brownellsie najtańsze tego typu lufy, najtańsza lufa typu 300 Blackout rzędu 10 czy 16 cali, to jest wydatek około 1000 zł, tak? 800 zł można kupić już lufę, powiedzmy. Więc zazwyczaj ekonomicznie rozdzielanie i jakaś operacja typu naprawa czy modyfikacje tych elementów nie bardzo mają sens. Z kronikarskiego obowiązku jeszcze o skoku gwintu lufy, ponieważ jest to parametr, który wyrażony jest w ilości cali na jeden obrót, pełny obrót kuli w lufie. Typowo spotykane skoki to jest 1 na 7, czyli jeden obrót pocisku w lufie na 7 cali, 1 do 8, 1 do 9, 1 do 12 i to jest właściwie Góra. Szybsze gwinty, czy też wolniejsze gwinty w kalibrze 5,56 praktycznie się nie zdarzają. Zależność jest taka, że im ciaśniejszy gwint, tym lepiej będzie stabilizował nam ciężkie pociski, czyli jeżeli planujecie strzelanie ciężką kulą, to oczywiście lufa 1 do 8 czy 1 do 9 będzie korzystna, 1 czy 1 do 7, przepraszam. Jeżeli będziecie raczej strzelać amunicją lekką typu 62 czy 55 grainy, 1 do 9 jest absolutnie złotym środkiem. Lufa 1 do 12 w zasadzie w tej chwili w fabrycznie nowych karabinach to używana tylko w jakichś tam warminterach, czyli strzelających naprawdę lekkimi kulkami repetierach i w broni historycznej, czyli na przykład mój karabin Galil czy karabin SAR 80 mają lufy 1 do 12, co w zasadzie ogranicza wykorzystanie w niej amunicji do 55 grainów. Tam ciężka kula po prostu nie będzie się stabilizować, będzie dolatywać do lufy bokiem. Możemy jeszcze powiedzieć słowo o łożyskowaniu lufy, czyli o ułożeniu lufy w karabinku. Co to są tak zwane lufy typu free float, czyli lufy pływające? Otóż są to lufy, które są podparte tylko w jednym punkcie, czyli one są zaparte w aperze i żadna część ani łoża, ani chwytu nie podpiera już lufy. Oczywiście w karabinku automatycznym no, mamy tutaj system gazowy, który w pewien sposób, no powiedzmy, wprowadza tutaj taki dodatkowy, no może nie punkt podparcia, ale jednak punkt, w którym ten karabin jest tutaj, ta lufa tego karabinu jest tutaj złapana. Z jakiego względu może mieć to znaczenie? Otóż taka lufa, jeżeli jest złapana tylko za koniec i sobie, jak to się właśnie mówi, pływa, to lufa w trakcie tych drgań czy oscylacji, które są wytwarzane w czasie strzału, zachowuje się w bardziej przewidywalny sposób. Można sobie te oscylacje liczyć i starać się tak dobrać naważkę prochu, żeby ta kula wylatywała nam, opuszczała nam lufę w tak zwanej strzałce, czyli w maksymalnym wychyleniu lufy, po to, że ona w tym momencie jakby osiowo ma najmniejszą prędkość i to ma co do zasady powodować największą precyzję, największą powtarzalność tak oddanego strzału. I teraz czy po założeniu takiego pływającego łoża na ten karabin ja spodziewam się tutaj jakichś drastycznych efektów, jeżeli chodzi o przyrost jego celności? Prawdę mówiąc nie, dlatego że po pierwsze ta lufa jest stosunkowo krótka, po drugie, tak jak wspomniałem, ona nie jest całkowicie wolna, ona jest jednak mimo wszystko podparta tutaj systemem gazowym. Dopiero w repetierze, który obsługujemy ręcznie, jesteśmy tego pozbawieni, więc może jakiś minimalny efekt byłby widoczny, natomiast ja nie sądzę, żeby to było coś, co jestem w stanie zaobserwować.
Wracając jeszcze sobie do naszej przedłużki lufy, mówiłem o tym, że znajdują się tutaj wślizgi i te wślizgi, które są tutaj z czasem, czyli w trakcie rozwoju tego karabinka od wersji M16A1 aż po dzisiaj stosowane M4, ona uległa pewnych przeobrażeniom, dlatego że przedłużono te wślizgi po to, żeby zapewnić pewniejsze podawanie amunicji. Te wślizgi są jakby dłuższe, one sięgają aż po komorę zamkową. I to jest po to, żeby magazynek ze słabszą sprężyną, słabszy system gazowy, zanieczyszczony karabin, żeby wciąż był w stanie podawać nabój i żeby ten nabój jakby nie zawieszał się czubkiem o jakiś element tutaj wewnątrz komory, tylko żeby już trafiał na wślizg i w pewny sposób był podawany do komory. I teraz taka wymienność tych luf pomiędzy starym i nowym systemem, czyli krótkim wślizgiem a długim wślizgiem, który jest przedłużony na komorę, jest w pewien sposób ograniczona. Ja nie będę tego w szczegółach omawiał, ale macie tutaj rysunek, który pokazuje, jaka jest kompatybilność tego rodzaju elementów. Jak już jesteśmy w tym miejscu, możemy jeszcze sobie powiedzieć na koniec o takiej procedurze, która w angielskiej terminologii nazywa się lapping, czyli wyrównywanie, polerowanie tutaj tej powierzchni, która styka się, jeżeli chodzi o upper oczywiście, bo to jest, pracujemy dokładnie na tym elemencie. Otóż osiowość tych dwóch części, czyli uppera i lufy, powinna być jak największa, to znaczy sama lufa powinna być jak najbliżej osi, w której mamy szynę, na której montujemy przyrządy celownicze, dlatego że to zapewnia nam najlepszą celność. I teraz, jeżeli wyobrazimy sobie, że ta powierzchnia mogłaby być w jakiś sposób krzywa, tak, wypolerowana, nie wiem, nie w tą stronę, krzywo odlana, no to są ludzie, którzy podejmują takie próby, są zresztą do tego specjalne narzędzia, którymi poleruje się zewnętrzną część tego pierścienia, na którym spoczywa komora ryglowa, czy przedłużka lufy, czy sama lufa w zasadzie, po to, żeby uzyskać jak najlepszą osiowość. Ja nie jestem przekonany, czy w takim karabinie w ogóle jest to konieczne, natomiast oczywiście w jakiejś wyczynowej broni być może takie działanie doprowadziłoby do poprawy celności całego tego systemu. I na koniec jeszcze jako zajawka już do kolejnego odcinka, w którym będziemy demontować i montować tą lufę i montować łoże pływające do karabinka CQA. Powiem tylko w trzech słowach, jak wygląda demontaż i montaż takiej lufy. Oczywiście demontaż polega na odkręceniu nakrętki, która znajduje się tutaj. To wymaga dosyć sporego momentu. W karabinie CQ akurat na gwintach, na tych powierzchniach współpracujących nie było żadnego środka przeciwdziałającego zapiekaniu, w związku z czym Potrzebny jest bardzo duży moment i potrzebne jest pewne umocowanie apera w imadle, ewentualnie drążek reakcyjny, po to, żeby nam tego apera nie pognieść, nie połamać, bo pamiętamy, że on jest z aluminium. Montaż później odbywa się w podobny sposób, czyli wkładamy lufę, ona jest właściwie tylko na wcisk, dokręcamy ją nakrętką odpowiednim momentem. Do tego celu musimy mieć po pierwsze odpowiedni klucz, który złapie nam tę nakrętkę, po drugie musimy dysponować również kluczem dynamometrycznym, który zapewni nam odpowiedni moment dokręcania, który sprawi, że ta lufa po prostu będzie tam zamocowana sztywno. Te wszystkie rzeczy będę opisywał w kolejnym odcinku. Na tym kończymy odcinek o lufie, którą jako przy okazji, niejako przy okazji mieliśmy ją na wierzchu, bo nie co dzień właściciele AR-ów mogą oglądać taki widok, jak taka goła lufa wygląda. Mam nadzieję, że do czegoś się Wam ta wiedza przydała, a w dzisiejszym odcinku to wszystko. Cześć!